Doskonale, drodzy Państwo, powitajmy gromkimi brawami naszą pierwszą uczestniczkę dzisiejszego show. Jest to Klaudia. Zapraszam, Klaudia.
Brawo dla Klaudii.
Brawo, brawo!
Cześć Klaudia, opowiedz coś o sobie.
No co, no, mam na imię Klaudia, mam 25 lat, pracuję na mechaniku u Dychy, gdzie serdecznie zapraszam. Na co dzień zajmuję się motoryzacją samochodową, jak i w wolnym czasie, tak i w pracy. No i co mam więcej powiedzieć, no.
Mhm. Dia, może zaczniemy od ciebie.
No, ja tutaj tak oceniając pani wygląd, dałbym taką szósteczkę. No jest to taki klasyczny, codzienny strój, takie to leginsy, koszuleczka, no. Nie wykazała się pani dużo kreatywnością, no ale jednak zachęci tutaj spróbowania, tą szósteczkę mogę dać z mojej strony.
Heidi?
Ode mnie dla pani piąteczka, właśnie ze względu na brak tej kreatywności, o której mówiliśmy, ale bardzo ładny strój sportowy.
O tym mowa, o tym mowa. No ode mnie będzie czwóreczka, fajnie fitują buty do topu, no ale te spodnie to jest taki starter pack. Robię coś na mieście i idę na robotę, więc sobie założę. No ciężko, ciężko. Gratuluję, także czwóreczka, chyba piąteczka i szósteczka, tak tutaj mówimy?
Zgadza się, zgadza się.
Brawo.
Klaudii już podziękujemy, zapraszam z powrotem na zaplecze. A ja udaję się po kolejnego uczestnika.
Uczestniczkę.
Pani Klaudia już
Uczestniczkę, uczestniczkę.
Dobrze, drodzy Państwo, kolejna uczestniczka jest już gotowa, żeby nam wszystkim się pokazać. I będzie to koleżanka Miley. Zapraszamy.
Brawo.
Brawo, brawo, brawo.
Witam, witam serdecznie.
Okej. Cześć Miley, witam serdecznie.
Witam, z tej strony Miley, Mile, mechanik. Ubrałam się dzisiaj kolorowo, bo tak kolorowa jest moja dusza.
Mhm. Ile masz lat?
18, ale to nieważne, możemy pominąć.
18. Dia?
Opowiedz nam, Miley, coś o tym stroju. Co cię zainspirowało do jego stworzenia?
Co mnie zainspirowało? No właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, moja kreatywność wewnętrzna, duchowa. No tak stwierdziłam, że się ubiorę. Na co dzień nie chodzę tak, gdzieś tam lubię dres.
Czat?
Ale stwierdziłam, że dzisiaj wyjątkowo stwierdzę, że ubiorę się ładnie.
No jest to zdecydowanie bardziej kolorowy strój niż wcześniej, prawda?
Tak, Tak.
Dia, co myślisz?
No ja tutaj bym tak...
Biodrze.
A obróć się, proszę, obróć się. 360 dla jury.
No ja powiem tak, patrząc po reakcji publiki, tutaj wydaje się, że publika może się zgodzić, że taka mocna ósemeczka za taki ładny strój, tak, o, widzę, jest zgoda. Kreatywnie tutaj, bardzo kreatywnie, kolorowo, pasuje
Tak, Mężczyźni gwizdają, ale raczej z podziwu. Także tutaj, no, jak naprawdę.
podziwu, tak, Tak.
Widać, że tutaj pani mechanik, a jednak stylówka jest, wysokie tutaj buciki, ładnie to fituje, kolorowo, mamy lato, jest ciepło. No ode mnie zdecydowana ósemeczka, jak najbardziej.
Heidi?
Ode mnie będzie wysoka nota 7. Też tutaj doceniam wybór kolorystyczny, mamy bananka na topie.
Czad, spokojnie, spokojnie.
Tutaj żółte shorty, także jak najbardziej fajnie to wygląda.
Charakter też się liczył. No i też się ładnie wypowiadała, prawda? Brawo, jak na razie jest pani faworytką.
Tak.
O, drodzy Państwo, poprzeczka została postawiona bardzo wysoko.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Idziemy po kolejną uczestniczkę. Oj, tu jest ciasno.
Ta, żeby idzie indziej bananka. A dobra, nieważne.
Pani się zachowuje.
Lucjana?
Lucjanna.
Lucjanna, okej.
<laughs> O nie! O kurwa, teraz będzie bomba.
Ja pierdolę, ale petarda!
Lucjana, jeszcze cię nie zawołałem.
Lucjana, na zaplecze.
Dobrze.
Jak sami Państwo widzieliście, ta uczestniczka szokuje wielu z nas.
Pierdzielę.
Czy okaże się faworytem? Zobaczymy. Przed Państwem Lucjanna!
Dobry.
O!
Kurwa!
Mocny, mocny!
Ale śliczny! O Jezu, o!
Dzień dobry, dzień dobry. O Jezu, spokojnie! Młoda damo, demonico, przedstaw się najpierw, Luciano, powiedz coś o sobie.
Dobry, pani Lucjano.
Jestem Lucjanna, pracuję na budowie.
Dobrze, co cię zainspirowało do stworzenia swojego outfitu?
I pomyślałem
10, nie no, nie mogę.
Pomyślałem czy pomyślałam?
Myślałam. Myślałam. Dodatkowo myślałem ostatnio, że wietrzyk zawiał, więc leciutko.
Myślałem?
Oj, oj, oj.
Leciutko zawiało, więc musiałem sobie założyć kurteczkę. Dodatkowo tutaj odsłoniłam brzuszek, żeby walory uwydatnić. I dodatkowo ten ładny róż z żółcią na moich butach, czyli tym banankowym kolorkiem się fituje.
Co myślisz, dycha, nie?
Wiecie, no musiałam coś takiego zrobić.
Chociaż może dziewiątka, dziewiątka, żeby się
No, aha. Dobrze. Dia?
Proszę klaskać, albo będę biła.
Ja bym chciał tym razem ostatni tutaj dawać notkę, jeśli dałoby radę.
Ja chyba też.
No pani Lucjanno, naprawdę jest pani odważna, widać brzuszek, wszystko okej, aczkolwiek no to wygląda jak gówno. Ja ode mnie 2.
Plus, plus, plus.
Może jakieś botki?
Może jednak go walnę.
Idź na siłownię.
Heidi?
Schowa pani tego kija.
No mnie niestety nie przekonuje to połączenie kolorystyczne, fiolet, róż i ten brąz tych bucików, także ode mnie
Oj.
No nie
trójeczka.
Przecież to jest ekstrawagancki wygląd. O to chodzi.
Poważny konkurs, wypierdalaj.
To jaka moda.
Dia, Dia?
A ja w sumie tak powiem szczerze, ciężko jest tutaj ocenić tą stylizację, nie spodziewałem się takiej stylizacji i bym się tak zapytał z ciekawości publiki. Jak publika by oceniła ten outfit?
Tak jest.
10! 10!
O,
10!
Dyszka, dyszka.
Na 10?
D jak dycha!
No, bo ja powiem tak, mogę dać dyszkę zgodnie z publiką, no to i będzie dyszka od publiki.
Brawo, dycha od publiki.
Oj, dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy, Lucjanna.
Jak widać, jeden z członków naszego jury, Dia, lubi takie nietuzinkowe stroje. Lecimy po kolejną zawodniczkę.
Było dobrze.
Sol.
Dia jak zwykle bez własnego zdania. Lecimy, nie śpimy, klasyczek.
Sol.
Po hiszpańsku, pajacu.
Drodzy Państwo, kolejną uczestniczką będzie, jak sama uczestniczka wspomniała, słońce po hiszpańsku, czyli sol. Zapraszamy. To faktycznie jest słońce po hiszpańsku?
O kurde!
Ale jak na
Dzień dobry.
Ale rura ja!
Dzień dobry.
Uuu, dzień dobry, dzień dobry.
Pani powie coś o sobie.
Proszę na iksiku, proszę na iksiku stanąć.
Trzy kroczki do tyłu.
Uuu,
Jakby był, to by wcisnął.
Golden ticket.
Sol z Hiszpanii, z Andaluzji dokładnie. Jeśli chodzi o moje hobby, to tańczę flamenco i uwielbiam codziennie odwiedzać.
Widz na publice. Prosiłbym o ochronę.
Wow! Dobrze młody, ruchaj póki miękka.
No i...
Dobrze młody, jesteście dumny.
Panie Montana, nie na mnie.
Co się dzieje? O, matko, ponosi mnie.
Oj, panie Montana.
Niespecjalnie.
Czajcie, bo stan...
Dobrze.
W tym żarcie chodziło o to, że ją rucha.
To właśnie ja zacznę. Dyszka, tutaj bez żadnego tutaj dyskutowania, dyszka za wszystko, wszystko mi się podoba, wszystko fituje.
Haha, dobre.
Więc ja tutaj dyszkę daję.
Sunie.
A proszę opowiedzieć o tym stroju coś?
Ja zawsze jestem w klasy sesji. To tak, Tak się ubieram.
Heidi?
A ode mnie mocna ósemeczka, bardzo ładny strój, bardzo ładna elegancja, aczkolwiek brakuje mi tutaj cały czas czegoś kreatywnego, tego czego szukamy.
Tego na górze może, nie? Może jakaś czapeczka, coś? No ode mnie też ósemeczka, ode mnie też mocna ósemeczka, więc 8, 8 i 10.
Prawda? Piórko.
Chyba na razie najwięcej.
Tak, na razie tutaj pani jest liderem.
Dziękuję bardzo. Gracias.
No i super. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Twoje imię?
Która ci się podoba?
Tre...
Czekaj, jak będzie jakaś fajna.
Tracy, Tracy. Nie, idź ją.
Dajcie nam Trevora.
Że kolejna uczestniczka jest już gotowa, a będzie to, myślę, że przez wielu z nas znana Yoshi z Burger Shota. Zapraszam, Yoshi. Ole, weszła jak do siebie.
Uuu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja pierdzielę.
Proszę stanąć na iksiku, powiedzieć coś o sobie.
Nazywam się Yoshua Kujisaka, pochodzę z Japonii. O, wow, coś się stało?
Proszę podejść bliżej.
Antoni, chyba będziesz tam potrzebny.
Panie Montana, proszę zainterweniować, bo coś się dzieje.
Proszę ze mną.
Panie Montana, Człowiek zemdlał.
O.
Ojcu! Poszkodowanego biorcy.
Kurde, te pieprzone krzesła.
Odrzekaj, wynieśli.
Super, super, super. No troszeczkę jak dla mnie wygląda jak taki, to jest trochę chyba za bardzo męski strój, co myślimy, Dia?
Ja osobiście Że to jest jak przy pierwszej pani.
taka piątka?
No tutaj jest po prostu elegancko, ale klasycznie tak jak na co dzień też, no po prostu spotyka się takie osoby też tutaj w Los Santos, które chodzą w takim ubiorze na co dzień, więc no tutaj trzymając się pierwszego werdyktu dałbym szóstkę.
Mi się tutaj podoba, że nie mamy tutaj takiej klasycznej elegancji jak u pani wcześniej, tylko mamy tutaj takie bardziej odniesienia do męskiego stylu. To jest coś oryginalnego, przełamane szpileczkami, więc jak najbardziej fajnie. Ode mnie mocne 9.
U mnie szósteczka. No generalnie jest to ładny bardzo outfit, ale no generalnie no to jest po prostu garniak, prawda? Tutaj liczy się kreatywność, jakiś, wiecie, fajna zabawa kolorem. No tutaj jest troszeczkę tak za nudno, mi się wydaje. Szósteczka jest okej.
Oczywiście, dziękuję za ocenę.
Dziękuję bardzo, dziękujemy. No czat, tu nie ma kreatywnego, no.
Ten goblin dostał dychę.
A to od was dostał tą dychę przecież.
Od ciebie. Gdzie
Od was, od publiki. O nie, nie, nie.
No i gidia.
A ty, Gawoju. Cio, Pablo.
Jak to się mówi, dupy nie urywa? True.
Państwo, myślę, że teraz zaskoczeni będziemy wszyscy. Jest to uczestniczka, która moim zdaniem reżyser powinien postawić na końcu naszej puli uczestniczek. Przed państwem Tracy. Tracy, zapraszamy.
Tracy. Rączki do góry. Rączki do góry.
Tracy, jak możesz, zrób dla nas 360.
Reworci, biorę cię! O mój Boże!
O mój Boże!
Chyba nie chciałam tyle zobaczyć.
Jeszcze specjalnie tutaj dla
O
O, oj, oj, oj!
Oj, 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 oj!
O Jezu!
Dobra, dzięki za muzę, dzięki za muzę.
Proszę się nam przedstawić, powiedzieć coś o sobie.
Hello, my name is Trevor. Mam 50 lat, mieszkam w Sandy Shores, lubię dobrą zabawę i twarde narkotyki.
Okej, opowiedz nam coś o stroju.
Strój jest dzisiaj bardzo ładny, różowiutki, piękna, piękna sukieneczka. Niestety, niestety dobrze, że pastor zapytał, bo troszeczkę niedopięta. Mógłbym prosić o pomoc?
Oj, jak najbardziej, jak najbardziej. Oj, chyba nie idzie do góry.
Oj, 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 oj,
Niestety już musi tak zostać, chyba musi tak zostać już.
Musieli się chyba wyspowiadać.
Oj, chyba tak. Dia, co uważasz o stroju?
Ja powiem tak. Piękny kolor, piękna uczestniczka, piękne kozaki, twarde narkotyki i dycha z mojej strony.
O, dobrze, dobrze. To ja mam jeszcze tutaj dyszkę, dziękuję bardzo, ale mam jeszcze wierszyk.
Okej, prosimy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Siemano jury, dajcie dychę dla Trevora. Jak nie dajcie, to wyjmę wora i pójdę tak na mszę do pastora. A uwaga, na dole mam krzak, na koniec krzyknę What the fuck? To wszystko.
Wspaniałe.
Heidi?
A jeszcze artystka.
Jeśli chodzi o mnie, to oczywiście jeśli chodzi o sam outfit, byłaby dycha, ale niestety bielizna nie jest dobrana do tej sukienki odpowiednio, więc z mojej strony ósemeczka.
Ale mele puścił na podłogę.
Ósemka? Ludzie, ludzie, ludzie!
Bierz baseballa!
Ona to by 6-9 chciała.
Mało, mało. Anti-Brownline.
No, faktem jest, że bielizna jest biała i trochę z niej wystaje, aczkolwiek plecy są dobrze umięśnione, buty są... No trochę te buty, trochę te buty. No ja daję dziewiątkę, dziewiątka jest mocnym wynikiem i tak chyba faworyt jak na razie.
Dobrze, kłaniam się, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Brawo.
Słuchajcie, w razie czego Heidi możesz zmienić jeszcze
No czad, jaka dycha, no come on.
Werdykt, nie?
To jest facet przebrany za babę, that's the case. Ale i tak chyba wygrywa, i tak.
Pani.
<laughs> On wygra.
Co to jest kurwa?
Co ty robisz, Jimmy?
Zostaw mojego syna! Jest debilem!
Rowerem, dostał one shota. Insta killa dostał z rowerka.
Kogo mamy kolejnego?
Drodzy Państwo, przyszedł czas na kolejną uczestniczkę naszego show.
Syna gnoja.
Proszę o ciszę tam, na publiczności.
Wychowaj go normalnie, bo wjeżdża w ludzi w tłum, stary, może go coś mój stary, może go ujarzmi.
Drodzy Państwo, kolejna uczestniczka będzie nią Ewa McCarrot. Zapraszamy.
O! Dzień dobry.
Oj, oj, oj.
Co to za taniec?
Dia, rozpocznij, bo ja nie mogę rozpocząć.
Można opowiedzieć coś pani o sobie.
Jasne. Ewa Makarot. Pochodzę ze słonecznego Los Santos, uwielbiam szybkie fury, adrenalinę, życie na krawędzi i niegrzeczne pieski.
Słyszałeś Montana?
Słyszałeś Potato?
Słyszałeś Montana?
Słyszałem.
Potato, a właśnie potato jest.
Podejdź proszę i się nam obkręć.
Obkręć się nam.
A czy to prawdziwa broń w tej kaburze?
Następny. No oczywiście, że nie, atrapa.
Dia, co myślisz?
No ja chciałem się dowiedzieć, co kierowało panią przy tworzeniu tego stroju. To jest taki Spider-Man.
Mój styl.
Czat?
Moja stylowa. Lubię takie ciuchy. Niegrzeczne.
No, eksponują się tutaj tatuaże.
No tak, prawda, prawda. No i ten, ale nie, osobiście pasuje mi ten kask na głowie. Zasłania tutaj typowo też włosy.
On jest dopełnieniem tego stroju.
No to tak typowo nie w moim stylu.
Czat?
Ja taką siódemeczkę mógłbym dać. Za tutaj taki, jak nie patrzeć, dość nietypowy outfit, ale mówię, ten kask mi w ogóle to jakoś nie pasuje do tego stylu.
Jebałbyś i tak.
No to
Katie, co myślisz?
Z mojej strony ósemeczka. Uważam, że bardzo fajnie są tutaj dobrane elementy na taką faktycznie bad girl. Jest to coś no kreatywnego po prostu. Jakiś miała pani zamysł tworząc ten strój, dlatego z mojej strony mocne 8.
No z mojej strony myślę, że dziewiąteczka. Jest w porządku, jest dosyć kreatywnie. No ja bym ten hełm może wymienił. Maska jest okej, ale no ten hełm by przydałby się na coś wymienić. Ale dziewiąteczka ode mnie. Dia?
Jak powiedziałem, siódemeczkę, ja siódemeczkę, ja siódemeczkę.
Czyli 7, 8 i 9 to są noty finalne.
Tak.
Doskonale, zapraszam panią Ewę na zaplecze.
Dzięki.
Cholera.
Czat! Ty... Nie mogę z was, dobra, nie chce mi się. No po prostu Ja pierdzielę. Zesrałem się. O, proszę bardzo. Czat, facet przebrany za babę. No jaja jak w kabarecie w TVP i wy mówicie dziesiątka. Typiara się ubrała inaczej niż w dresie, daje jej dziewiątkę i tak nie największą notę, ale o, zesrałem się.
Pomyliły się miesiące. A przed państwem Mikołajka i jej rekwizyt.
No, dziadek nic
Dobra.
Dawaj dogrywkę 5.
O!
Uuu.
Alright.
Wow!
That's color.
Niesamowity.
Dzień dobry, powiedz coś sobie. Uczestniczko.
O!
Alright.
O!
Oj, oj, oj!
To jest to! To jest to! To jest to! Dycha! Dycha! Bez mówienia dycha, kurwa, nie!
11.
Dycha! Dycha!
Dycha,
Dycha! Dycha!
Niech skłon robi skłon!
Ej, Dave, Dave.
Dawaj skłon, ręka! Ja pierdolę, no.
To podleję.
Co robi?
Ojej.
Ale ma strach.
Nie, moment, kogo ocenia? Tego tutaj Mikołaja przed nami, czy panią za nami?
Nie, nie, panią. Pana Mikołaja może już przeprosimy, niech zostanie pani.
Bo nie widać. Zasłania.
Tak. I słuchamy panią, jakby pani mogła głośniej. Parę słów o sobie.
Dzień dobry.
Jestem Mikołajka.
Dzień dobry.
Zajmuję się w sezonie dostarczaniem prezentów razem z moim Mikołajem, który tutaj tańczył.
Ja na emeryturze.
Co panią skłoniło do takiego wyboru stroju? Chodzi mi o ten moment po zrzuceniu płaszcza.
A jakoś tak, wie pani, niedługo święta, to taki prezent. Mhm.
Dla kogo prezent? Dla jury czy dla obywateli?
Dla wszystkich, dla wszystkich.
Mhm, mogłaby pani się obrócić?
Może właśnie jakaś rundka.
90 stopni, prośba.
O.
Czad, no to jest dyszka, no.
Dobrze.
To jest dyszka.
No to może pastor by zaczął.
Witam serdecznie i pozdrawiam.
No, wejście jest najbardziej kreatywne.
Ewidentnie.
Oj tak.
Mamy prezent, no tylko ta góra. Ja bym się miał przyczepić tylko do koloru góry, ale wydaje mi się, że to jest kandydatka na dziesiątkę, ale jeszcze, no może wy się wypowiecie najpierw.
Dzięki za
360, please.
Właśnie, może jakieś 360?
Może prosić jeszcze raz, o?
Tak, obrocik, jakieś przejście, coś.
Jakaś joga.
Jakiś szpagat.
Dia, nie przeginaj.
Oj, oj, oj.
Okej.
Mama Lejka.
Kto to jest? Nie mam pojęcia, tego chyba nie widać tak. W sensie ID-ki są jakieś losowe.
No ja powiem szczerze, że z mojej strony ocena to 10 ze względu na odwagę, że pani tutaj w takim odważnym outficie.
Kurde, no A to jest Grace!
i zaprezentowała się w tak oryginalny sposób, także ode mnie dyszka.
No, ja tutaj się dopiszę tutaj do poprzedniczki, do mojej przedmówczyni, też dyszkę dam.
11.
No, to jest dyszka. To jest dyszka również ode mnie.
What the fuck?
Trevorita!
Dziękuję bardzo.
Trevorowa też dupę pokazała, no halo!
Też mogę pończochy ubrać.
No to czekam.
Jakby pan miał czerwoną bieliznę, to Tak.
Dziękujemy, dziękujemy.
Jest.
Ustawiony!
Dzięki, dzięki, dzięki!
Wychodzimy, wychodzimy.
Nie no, czad, no mocne wejście miała, no come on.
Dzień dobry.
Dziadek, ty już byłeś.
Lucysia.
Chłopie, jeszcze Janina.
O, właśnie, Janina czeka.
Janina?
Ale dobrze, nadeszła pora na kolejną uczestniczkę, a będzie nią Lucysia.
Już wchodzę, dzień dobry. Uwaga i cyk, pyk.
Ale akrobacje!
A proszę zdjąć hełm.
On już był!
No właśnie.
Co jest?
Proszę zdjąć kask.
Zdejmie pani hełm, zdejmie pani hełm.
Co jest, kurwa?
To jest Impostor chyba.
Co jest? Co jest?
Zdejmuję ci hełm, hełm ci zdejmuję.
Co jest, kurwa?
Lecimy.
Dobrze, krótko z Montaną,
O kurwa!
Dobra, uciekła, uciekła sama.
Uciekła sama, super. Pani Montana, prosimy kolejną uczestniczkę.
Moja ocena?
0.
Zero.
Wypad.
Pani już dziękujemy 3 razy na nie.
No, odjeb ją najlepiej.
Nie, no przesady.
Dyskryminacja.
Czyli teraz pani, tak? Pani jak ma na imię? O, jak ma pani na imię?
Gdzie jest Max Power, jak jest potrzebny?
No skurdy.
Lewor tu potrzebny jest.
Nie przychodzisz trochę później na imprezę, przedstawiać się facet ubrany za babę?
Co tam, piesiu, chcesz coś jeść?
Kolejną uczestniczką będzie niejaka Baby Blue. Przywitajmy ją gromkimi brawami.
Baby Blue.
O kurde, Jezu.
Pamiętasz mnie?
Jej się pancake chyba na twarzy rozlał.
Co
takiego jest, kurde, balony?
Zdejmę kask, to mogę wziąć udział.
Ona ma syrop klonowy na twarzy.
Proszę się przedstawić, powiedzieć coś o sobie.
A witam serdecznie.
Wyjdź stąd.
Jestem Blue, Baby Blue.
Poszedł.
Mam 68 lat. I przyszłam tu, spieprzaj się to. Przyszłam tutaj udowodnić, że stara też może być jara.
Starej pisze i tak dalej.
Ona jest fit.
Pożyczę rower, dobra? Pożyczę rower.
Mhm.
Bo ja...
Babo rozjebiesz się,
Widać, że jeździ.
Poleciała.
Dobrze jeździ, dobrze jeździ.
Szybki ten rower, szybkie. No.
A, wiem, że na mnie lecisz. A, ała. O, nie na Dickensa.
Ale
Tak szybko. Ała.
No, ja jeżdżę po tym rowerze, ty, na tym rowerze kilometry. To widzicie, jaka dupka? A?
No jak dla mnie mocna czwórka.
Mocna czwórka, jak to brzmi w ogóle.
Dycha, dycha.
Dia?
Nie no, Michael, co ty pierdolisz?
No ja chyba też przy czwórce bym został.
Ty chyba coś napił się łykę za dużo.
No ja również zostanę przy czwórce z tego powodu, że no ten outfit nie jest przystosowany troszeczkę do jazdy na rowerze, więc tutaj mały minus za to, że
No trochę gówno, ale dziękujemy bardzo. Chęci są najważniejsze. Prosimy, panie Montana.
Nie wiecie, jakie cuda ona potrafi zrobić, jak gimnastykę ćwiczyła.
To jeszcze nie był? To pani, tak?
Wystarczy, że ty wiesz.
Imię?
Michael jakoś dużo o niej wiesz.
My nie chcemy tego wiedzieć.
Michael, ją dymałeś?
Czy to dziewczyna anime teraz?
Dobrze, przed nami już ostatnia uczestniczka dzisiejszego wieczoru. Tak zwana wisienka na torcie. Przed państwem Monika. Zapraszam, Monika.
O jest. O jest.
O ja pierdolę.
O nie, o nie. O.
Ale prosimy tutaj bliżej, prosimy, musimy się przyjrzeć.
O nie, o.
Pierdalaj! Wypierdalaj stąd!
Ale prosimy o spokój na publice. Powiedz coś o sobie.
Prośba o spokój, drodzy państwo.
Jestem Monika, interesuję się kulturą azjatycką, jestem z
Dobrze, że villagera nie ma.
Z biednej rodziny, uznam to za szansę, tak?
To ja mogę zacząć ode mnie jeden.
Panie Montana, czy mógłby pan...
Ja to zrobię!
Mikołajka zdaje, będzie pierwsze miejsce!
I odleciało.
I zawisła jak duch.
O, to chyba może zakończyć, co?
Mikołajce tak zrób.
Ewron, kiedy ktoś mnie pyta, czemu oglądam streamy zamiast grać w gry,
Bałtek?
Mikołaj,
ja pytam, czemu ogląda porno zamiast
Lekarz,
Okej, dobra, zajmij się
uprawiać seks.
O mój Boże, insane argument!
Proszę poza sceną.
No i Trevor poleciał, no i Trevor poleciał.
Tutaj, na zapleczu.
Chyba jej kora wypięło.
Aż medyka mamy. Super, czy mamy jeszcze kogoś, panie Montana?
W zasadzie to było na tyle.
To poprosilibyśmy wszystkie uczestniczki jeszcze raz, żeby się pokazały może.
Dokładnie.
Dobrze, zapraszam raz jeszcze wszystkich uczestników i uczestniczki. Ustawiamy się w szeregu.
Oj, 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 przepraszam. Oj, Mikołaj.
Tutaj będzie chyba <laughs> egzekucja.
Raz jeszcze przed państwem wszystkie uczestniczki.
Jak się zamachnie, to 10 pierdolnie.
No to ja się odsunę, odczujcie się lepiej.
Nie no, czat, to jest jedna zwycięzczyni, nie?
Tracy na spokojnie.
Dia?
Tracy.
Porób jakie
Tak.
Czy masz już może... Kto ma trzecie miejsce? Wiesz już może, kto ma trzecie miejsce?
Tak. Mhm. Może tak. Trzecie miejsce zajęła pani Sol z wynikiem 26 punktów.
Zapraszamy tutaj, troszkę bliżej.
Brawo, brawo.
Brawa, brawa dla pani.
Dziękuję bardzo.
Nie wygrywa pani nic, bo kasa jest za pierwsze dwa, ale szacunek, Zawsze szacunek publiczności.
super.
Oczywiście.
Gratuluję. Proszę stanąć przy panie Montanie.
Trzy zostanie, niech to trzy
Tak, niech trzy zostanie. Drugie miejsce?
Drugie miejsce z wynikiem 27 punktów.
Oj, oj, oj.
Zyskała pani Tracy.
Brawo!
Pierwsze miejsce, najlepsze!
50 tysięcy dolarów! Brawo!
50 tysięcy, no. Mogło być lepiej, mogło być pierwsze.
Ale Tracy, pierwsza edycja, pierwsza edycja, pierwsza edycja.
I chyba tak publiczność też myśli, co? Mogło być
Powinno być pierwsze! Pierwsze!
W każdym razie
Widzimy się z jury po tym pokazie.
Ale tak gratuluję.
bardzo.
Tracy, jak na typa, to i tak ci dobrze poszło na female edycji. Co będzie na męskiej?
No właśnie, co będzie na męskiej?
Zapraszam tutaj obok pana Montany, pani Tracy.
Kocham cię,
Tracy, chodź, chodź, chodź.
I pierwsze miejsce.
Pani stoi tak blisko pana Montany.
I pierwsze miejsce z wynikiem 30 punktów.
Tak.
Czyli fullem.
Fullem uzyskała pani Grace.
Brawo!
Brawo!
Czyli pani Mikołaj, pani Mikołajka.
Przepraszam, pani Mikołajka.
Gratulacje.
Panowie,
Gratuluję. Reszta uczestniczek, dziękujemy bardzo za uczestnictwo. Prosimy jeszcze o top 3 tutaj za prezentowanie się na środku.
Grace, idziemy na randkę.
Zrobimy sobie...
Zapraszam na zaplecze już pozostali uczestnicy.
Chodźmy, zrobimy sobie zdjęcie jury tutaj z uczestnikami. Będzie do gazetki.
Jedno pytanie jeszcze. Czy za drugie miejsce nagrodą może być pierwsze?
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Halo, halo, nie wychodźcie, wróćcie do zdjęcia jeszcze, wróćcie do zdjęcia. Halo, do zdjęcia wróćcie.
Na Twitterka.
Do zdjęcia. A, już chyba nie zdążycie.
Gdzie Tracy?
A, ja też chcę.
Tutaj, tutaj.
Michael, zasłaniasz.
Michael, ty kurde.
Michael, tu szczochu, zejdź z kadru!
Co jest?
Nie, dobra, udało się zrobić zdjęcie bez Michaela, jest okej, jest okej.
Najważniejsze.
Super, dziękuję bardzo wszystkim za uczestnictwo.
Kiedy męska edycja?
O, zobaczymy, zobaczymy, pomyślimy, pomyślimy. Pani Trevorito i pani Grace, skontaktujemy się, myślę, że za kilka minut w kwestii nagrody.
Dobra.
Pozdrawiamy.
Dzięki.